Cześć, witam Was wszystkich w trzeciej już części poradnika do gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się przygotowaniem zbroi oraz spróbujemy zażegnać kryzys węgla. Tak jak już pewnie zauważyliście w poprzednich odcinkach, w naszym ekwipunku mamy cztery specjalne pola przygotowane na zbroję. Zbroję możemy zrobić z czterech surowców. Jest to, jest to futro, które uzyskujemy z zabijania krów. Jest to żelazo, złoto oraz diamenty. Pewnie większość z Was będzie, będzie nieco zasmucona faktem, że niezależnie z jakiego surowca zrobimy naszą zbroję, będzie ona zapewniać nam taką samą ochronę. To znaczy hełm zapewnia nam jeden przecinek pięć punktu ochrony, zbroja na klatkę piersiową zapewnia cztery punkty, zbroja na nogi zapewnia trzy punkty, a buty zapewniają jeden przecinek pięć punkta. Czyli w sumie dziesięć punktów. Mamy tutaj krowę, więc od razu spróbuję ją zabić, zobaczymy, czy coś z niej wypadnie. No dobra, wypadła z niej skóra. Z tego właśnie zrobimy naszą pierwszą zbroję. Z tego względu, że jest to surowiec, który no najłatwiej, najłatwiej można uzyskać. Wróćmy do naszego domku. Aha, tak, skóra. Jak widzicie, przygotowałem już, już sobie wcześniej troszkę skóry. Ehm, zaczniemy od hełmu. Hełm robimy w ten sposób. Zbroję na klatkę piersiową robimy w ten sposób. Zbroję na nogi robimy w ten sposób, a buty w ten sposób. No dobrze, załóżmy sobie teraz naszą zbroję. Tak jak widzicie, nie wygląda ona specjalnie interesująco, ale niespecjalnie możemy coś na to poradzić. Dodatkowo pokazał nam się teraz pasek punktów, punktów zbroi obok paska punktów życia. No i myślę, że na tym, na tym zakończymy temat zbroi, przynajmniej na, na chwilę obecną. E, Przejdźmy teraz do wspomnianego wcześniej kryzysu węgla. Tak jak część z Was już pisała, e, nie, nie jesteście w stanie znaleźć żadnych, e, żadnych złoż węgla. E, Sugerowałem Wam, żebyście szukali w miejscach jak to, czyli w otwartych jaskiniach. Jeśli mimo wszystko nie jesteście w stanie znaleźć tego węgla i jeśli nie jesteście w stanie zrobić pochodni, to sugeruję, żebyśmy zrobili sobie, żebyśmy zrobili sobie mały domek zadaszony szkłem, który będzie wykorzystywał energię słońca. Przede wszystkim będziemy musieli przygotować sobie szkło. Szkło robimy, szkło robimy z piasku. Z piasku, który znajdujemy przede wszystkim na, naokoło wody. Piasek wygląda w ten sposób.
E, to troszkę potrwa, e, więc może w tym czasie zaczniemy, zaczniemy już budować nasze ściany. E, ściany zbudujemy z desek, no, po prostu ładnie to wygląda. Tak, szkło będzie wyglądało w ten sposób. E, jeszcze jedno. Tutaj będzie miejsce na drzwi. No, aż. No dobra, wszystko się zgadza. No dobrze, jestem już z wami. Jak widzicie, poprawiłem troszkę chatkę. E, szkło też już powinno być w tym momencie gotowe. dwadzieścia dziewięć, tak, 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 to nam wystarczy. Robiąc cokolwiek przy użyciu szkła, warto pamiętać, że szkła nie da się odzyskać tak jak piasku czy, czy innego postawionego klocka. Szkło raz postawione może być ewentualnie potem tylko zniszczone. No dobrze. Świetnie, tak będzie to wyglądała nasza chatka. W niej również postawimy sobie drzwi i zaczniemy tutaj kopać. Jak widzicie, Jak dopiero zauważycie, e, energia, e, świat, światło słońca będzie się tutaj dostawać bez żadnego problemu i nie będziemy musieli używać flar, przynajmniej, przynajmniej w dzień. To pozwoli wam na wkopanie się nieco w głąb i być może wydobycie, e, wydobycie węgla. Tak jak wspomniałem, jest to już taki krytyczny, e, krytyczny sposób. E, myślę, że jednak powinniście pochodzić po okolicy i poszukać tego węgla. No jest, jestem pewien, że jeśli poświęcicie na to wystarczająco dużo czasu, to ten węgiel znajdziecie. No dobrze, niespecjalnie chcę się wkopywać w sam, na samo dno. E, chciałem tylko, żebyście zwrócili uwagę, że jesteśmy już dosyć głęboko, a w tunelu jest, jest cały czas bardzo jasno. Mam nadzieję właśnie, że, że pozwoli wam to na, na znalezienie węgla i kopanie w normalnych warunkach. Zrobiło się nieco ciemniej, ale myślę, że to dlatego, że na dworze zapada już zmrok. Tak, zdecydowanie zmrok. No dobrze, to już tyle w tym odcinku. E, dziękuję wszystkim za uwagę. E, zobaczymy się już niedługo i myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się uprawą. E, do zobaczenia wszystkim.